Widzisz? Będę...
Nazywał się Geralt.
Nazywał się Ger...
No ty... No! No proszę, jesteś teraz był Wiedźminem, nie wiem, czy widzisz.
Nazywał się Geralt z Rivii.
No, teraz.
Był wiedźminem, zabójcą potworów. Dostał nietypowe zlecenie. Miał zdjąć... No i przeleciało! Nie widzę, co z czego miał zdjąć, bo mi przeleciało! No nie widzę, nie wiem, z czego miał.
Już, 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 już!
Miał zdjąć z królewskiej córki, z, z ojca swego miał zdjąć.
Nie, o. No,
Nie wiem, z kogo miał.
no już, już, już!
Idę na razie do dupy, taka robota jest.
No już, już leci, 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 no dawaj, dawaj.
Idę sobie.
No nie! No to dobrze się zaczęło, no torcik!
Koniec. Na razie. Siema. Pozdro, byku.
O nie, no proszę, torcik. Jeszcze z trzydzieści sekund.
Cześć, cześć.
No, no i poszedł, cześć, cześć. No i poszedł sobie, to idę pizzę robić. Poszedł sobie, czajcie to? Opluty.